Twice. Had to withstand that.
A lot more experience baked into them.
Behind the flag will stay down for the moment. Thuram to get beyond Szczesny, who poked it off him, and then the flag came.
Yeah, it's well off.
Escaping the pressure well and lifting forward. Arco is well onside, but Szczesny playing sweeper kick inside of Martinez Barella, stinging the palms there of Szczesny. Will Cat Dani Olmo though running into trouble. Good ball from Di Marco. Dumfries and Lautaro Martinez! The captain strikes. The captain is onside. And Inter take the lead in this second leg. Çalhanoğlu, Szczesny the wrong way. And Inter two nil up on the night. five three up on aggregate.
Przeciwników. Dośrodkowanie, piłka w bramce, ale podniesiona chorągiewka.
Rozwiązanie Barcelony, że no praktycznie ta strefa nie ruszyła się.
Tego.
No tu brakowało takiego dobrego zagrania, bo akurat
Barella Szczęsny!
czwarty wolej.
W tym meczu zawodnicy Simone Inzaghiego. Szczęsny.
Teraz Inter ewidentnie cierpi o tym.
Napastnika Barcelony Wojciech Szczęsny przed Thuramem. Dumfries, gramy dalej. Dumfries, gol! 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 Acerbi to... Robert Lewandowski. Thuram wymanewrował Araujo, Thuram! Okazja do strzału! Jest uderzenie, gol! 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 cztery trzy dla Interu! Thuram! Jest jeszcze Frattesi! Frattesi! Szczęsny!